Siemaneczka, Aras Life in Poland, także witamy. Znaleźliśmy się dzisiaj na mieszkanku czterdzieści dwa metry, no i od niego zaczniemy. Eee, także jak ostatnio wam mówiłem i oglądaliście na vlogu, eee, także ciśniemy sobie łazieneczkę w płyteczkach. Eee, także kto nie jest na bieżąco, także zapraszam do subskrypcji, łapeczka w górę i komentarz. Dobra, także widzicie korpusy, jakby to powiedzieć, pudełeczka od kuchni już są złożone, skręcone. Po prostu je wyciągłem z kuchni. E, iż abyż, ponieważ mam ją jeszcze do pryśnięcia. E, tych już nie odstawiałem, e, także tam wszystko jest e, oryginalnie poszlifowane. E, po prostu sobie da, damy teraz folię tutaj na mebelki, na podłogę i sobie pryśniemy tutaj kuchnię kompresorkiem. I na tym po prostu sobie zostawimy, także tak to już będzie wyglądać e, finalnie. E, tutaj później tylko powiększymy rewizję i sobie zrobimy tą plastikową, nie? Także wszystko już jest poszlifowane. E, ościeża okna, jak widzicie, też jest zabezpieczone, także my sobie tutaj mebelki, podłogę zabezpieczymy i już będziemy mieli, e, jakby to powiedzieć, kuchnię malniętą, także już tutaj będzie stolarz mógł sobie już rządzić i y, dokańczać ją definitywnie do końca i wtedy my tylko sobie już tylko pas roboczy e, przykleimy i tutaj będzie e, a i listwy przypodłogowe i tutaj już będzie finał w sumie tej łazieneczki, a my sobie przejdziemy teraz, e, finał będzie tej kuchni, a my przejdziemy sobie teraz do łazieneczki. Poleciały sobie kafle sześćdziesiąt na sto dwadzieścia, jak widzicie tutaj ta strefa e, pralkowo-umywalkowa, e, także jest, jest różnica w płytkach. E, tutaj pas e, drewnianych, drewnopodobnych, no i tutaj e, ściany lecą białe płyteczki, tak jak tutaj widzicie, tak jak tutaj widzicie, w takim stylu. I tą ścianę ostatnio nagrywaliśmy właśnie na live. Oczywiście tutaj jest przygotowana kabina, którą się dzisiaj zajmiemy, także polecimy sobie tą ścianę białymi takimi płyteczkami i równorzędnie e, tą ścianę naprzeciwko niej, ponieważ ta idzie w stylu drewnopodobnym, nie? Także tutaj kabina, e, gdzie będzie bateria prysznicowa, idzie w stylu drewnopodobnym, a cała podłoga e, w całym mieszkaniu będzie jednolita, czyli tutaj sobie tak samo płyteczkami sześćdziesiąt na sześćdziesiąt będziemy wykańczać podłogę, nie? Także mam jeszcze tutaj, zostaje przedpokój do fugowania, ale to już wszystko jak polecimy z fugą, także polecimy sobie z całym mieszkaniem razem z łazienką i ze wszystkim już definitywnie, żeby jednym etapem fugowania zacząć i zamknąć, nie? Dobra.
Także ja się w sumie nie przebieram, chciałem powiedzieć, że się przebieram, ja po prostu się przygotowuję, rozwijam kompresor za chwilę, ale najpierw przystąpię do zabezpieczania sobie mebli i podłogi przed malowaniem. No i tak zaczynamy dzień, także ja odpalam muzyczkę i lecimy, a później jakoś się przerzucimy na e, te czarno-białe łazieneczki. Tam wczoraj poleciały silikony na tej jasnej, a dzisiaj polecą na ciemnej. Także bądźcie ze mną, bo dzisiaj też troszkę się będzie działo akcji, reakcji na wykończeniówce u Arasa. Także lecimy, ponieważ yy, ciśniemy z robotami. No dzisiaj już jest, jakby to powiedzieć, za chwilę połowa tygodnia, a się wybieramy w piątek, w piąteczek na stolicę, dlatego piątek będzie niepracujący i lecimy na Warszawkę, także będziecie jeszcze mieli relacjonowane, co jest pięć i co się kurczę dzieje. Dobra, także lecimy, zabieram się za robotę. Aktualizacja, jak to mówią, złośliwość rzeczy martwych. Jak widzicie, wszystko zabezpieczone folią, nawet tutaj listwę stolarzowi zabezpieczyłem, żeby jej nie pryskać niepotrzebnie. Eee, no i co, złośliwość rzeczy martwych, moi kochani, eee, kompresor mi się rozkraczył. Także ile? Prawie trzyletni. Trzy? No takie jest dwa i pół roku dobre. No już nie będę mówił, że trzy lata, ale takie dwa i pół roku dobre. Już paręnaście mieszkań, jakby to powiedzieć, prysnął. Eee, w sumie no, jak zacząłem przygodę chyba z tym, już tam przy czwartym chyba mieszkaniu już go kupiłem, już tak wałkami, żeby zaoszczędzić czas, jeszcze chyba wtedy z Markiem i Rychem chyba robiłem. Serdecznie pozdrawiam. Eee, i no i wtedy żem go zakupił i tak po prostu dwa i pół roku sobie chodził. Jeszcze tam pożyczałem mojemu ziomeczkowi Krzysiowi, którego też serdecznie pozdrawiam. Eee, oczywiście te łazieneczki tam, które ostatnio wam pokazywałem, no to jest inwestor Krzysia. Ja po prostu ze względu na współpracę z Krzysztofem będę wykonywał tam eee, prace glazurnicze. No, także mówię, no są współpraca, Arkadiusz współpracuje z wieloma osobami, także tutaj mniej więcej wam przewijam tematy. Co jest pięć, dobra, dwa i pół roku kompresor chodził. Eee, no i co, no i nie nabija ciśnienia, moi kochani, wszystko przygotowałem, chciałem malować. Eee, teraz praktycznie z godzina ponad walki już się zrobiła.
Godzina już po śniadaniu, powiem wam, że kawa zimna. Eee, no co, no walczyłem, tu próbowałem, mówię kulka, może kulka się tam ten, poczyściłem go całego. Eee, no i dalej nie nabija, on tam chodzi sobie, wiesz, włącza się normalnie, ale powiem wam, że poczysz, po, nawet jak węże ściągnąłem i, i, i przy, przykładałem rękę, to nawet nie czuć, żeby e, wytwarzał e, ciśnienie, nie? Żeby zaciągał, nie? Powietrze, nic, nic, dosłownie nic, zero. No także troszkę, e, jakby powiedzieć, malowanie kuchni przechodzi na plan dalszy. Dobra, także my się zabieramy tutaj za łazieneczkę. Ja już sobie ustawiłem, e, ustawiłem sobie e, laserek. Także tą linię mamy zachowaną razem z odpływem liniowym, moi kochani, bo tak e, ustalałem tutaj tą fugę, nie? Że sobie położyłem całą płyteczkę, tą ścienną, i od tej całej płyteczki łapałem sobie linię, dlatego te są cięte u dołu, z tego względu, bo tu wyjdzie teraz, jakby to powiedzieć, z trapezu, nie? Będą, nie? Także tu będzie i będą sobie schodziły w dół, żeby zachować górę, także dół będzie pod kątem ścinany, nie? No i tak sobie tą ścianę polecimy teraz, polecimy tą, także wiksę urabiam i lecimy z tymi tematami. Ustawię sobie chyba tutaj kamerkę na gebelicie i po prostu włączę wam timelapsika, także będziecie mniej więcej mieli obraz, jak tutaj sobie Arkadiusz z tym radzi, i wtedy zostanie nam e, na kolejny dzień tutaj e, ta pseudo deska. No i oczywiście dzisiaj albo jutro bodajże ma inwestor przywieźć e, tutaj ościeżnicę, którą zamontujemy, bo bez niej nie możemy montować, e, przyklejać, przepraszam, e, tych płytek, ponieważ tutaj idzie ościeżnica stała, nieregulowana, także e, szerokości dziewięć centymetrów i właśnie musimy ją obsadzić, żeby do niej dojechać sobie ładnie płyteczkami i żeby się to ładnie, wszystko ładnie komponowało. No, sami widzieliście e, futryny ukryte, te ościeżnice ukryte tam na tym domku jednorodzinnym, gdzie są czarna i biała łazieneczka, e, a tutaj będzie zwykła e, ościeżnica, nieregulowana, zwykła, i tutaj jedynie później inwestor chciał po prostu z tej strony, żeby przykleić opaskę, nie? Z tej strony tutaj, nie? Żeby przykleić opaskę, a od tamtej ładnie sobie dojedziemy płytkami do tej futryny. Dobra, bo się troszkę rozgadałem, także ja ustawiam wam kamerkę, e, zrobię sobie szybkie śniadanie, do, do, dopiję sobie tą zimną kawkę I przystąpię sobie e, do działania, nie? No i tak ten dzionek u Arkadiusza wygląda. Wczoraj wieczorny spacerek e, po Fordonie oczywiście. E, gdzieś tam na sociale sobie wrzuciłem jakieś tam zdjęcie z tej promenady fordońskiej. No i tak jakoś czas leci, troszkę siłowni, troszkę e, pracy, no <laughs> pracy najwięcej, trzy czwarte. <laughs> Tak żartobliwie. <laughs> No dobra, jeszcze tam później jakieś ćwiczenka wlatują, jakieś e, cardio <laughs> w postaci spacerków. E, no i tak człowiek e, spędza czas e, wolny, swobodny <laughs> dla siebie. Dobra, lecimy, bo już szarpie mnie. <laughs> Dobra, ustawiam kamerę, idę coś zjeść i kawka i lecimy z tematami. Także taka szybka aktualizacja. E, mamy jedną ścianę, drugą ścianę, kolejna będzie e, tak zwana czołowa z baterią, oczywiście deska, jak wcześniej mówiłem. Dobra, ja tutaj już gaszę. E, nigdzie już się nie przerzucaliśmy e, na żadne silikony. Zostaliśmy już tutaj, dokończyliśmy sobie po prostu te dwie ściany. E, dość długo e, i obficie męczyłem się z kompresorem. E, dlatego dużo czasu zeszło e, z pracy, z czasu roboczego, jakby to powiedzieć. E, dlatego postanowiliśmy sobie pozostać. Dobra, także sobie jeszcze tutaj zobaczymy z malowaniem wałkiem. No już nie będziemy po prostu e, specjalnie latać i teraz szybko zakupować e, nowego kompresora. Zobaczymy, co się e, z tym stało. Może da radę go jeszcze uratować. Także dziś go tam sobie oddamy e, do majsterkowiczów, którzy się tym zajmują. E, a my tymczasem, tymczasem będziemy musieli się męczyć wałeczkiem. Dobra, także sobie polecimy to z wałka i, i, i tutaj po prostu to z czoła, ale to już e, w późniejszych etapach po powrocie e, najprawdopodobniej z Warszawy, albo jeszcze uda mi się zahaczyć to jutro, e, ponieważ chciałbym e, dokończyć silikony na tamtej czarnej łazience e, i oczywiście kawałek tego złotego dekora i te dwie wklejki w przedpokoju, no i cekolik, także tam tylko w sumie zostanie e, wtedy fugowanie pralni i wklejenie e, po stolarzu tych e, dwóch płytek na te zabudowy, co on tam zrobi nad gebelitem i W strefie wannowej. No i tyle, no i na tyle dzisiaj kończymy ten dzionek, także troszkę plany się, jakby to powiedzieć, rozjechały na dzisiejszy dzień. E, dodatkowo nagrywałem wam przed chwilą timelapsa, e, którego przed chwilą sam sobie usunąłem. E, także będzie troszkę krótszy ten vlog dzisiejszy. No i tyle, no i le- lecimy z tematami dalej. Dzięki, że jesteście, dzięki, że mnie oglądacie, subskrybujecie. Kto nie subskrybuje, oczywiście zachęcam do subskrypcji. Eee, I tyle, no i pozostawienie komentarza, jeśli chciałbyś coś skomentować. Eee, jeszcze raz rzut, eee, jakby to powiedzieć, jak wygląda ta łazieneczka. Eee, decyzja jeszcze jest taka, że ten duży kafelek, nie, sto dwadzieścia na sześćdziesiąt idzie na gebelit w, w tą stronę, nie? Także z jednej całej płyteczki będzie gebelicik. No i oczywiście tutaj e, ciąg dalszy tych płytek. Teraz już wam tak, e, jakby to powiedzieć, stroboskop nie lata. E, wyłączyliśmy halogen, by musiał tutaj wtedy w ustawieniach przestawiać. E, no ale nie zawsze po prostu nagrywam w czasie, gdy świeci halogen, także nie będę tutaj e, zmieniał tego co chwilę. Dobra, e, tak to wygląda dzień dzisiejszy. Myślę, że całkiem <laughs> e, spoko może być, jak dla mnie swoje to co chciałem to zrobiłem, jest przygotowane do malowania, także okej. E, po prostu serduszko boli ze względu na kompresor, który już dość dużo wysłużył, ale jeszcze byśmy chcieli z niego wycisnąć jeszcze z parę mieszkanek, wiecie o co chodzi. <laughs> Nie no, zobaczymy, dobra, jak dla mnie to pewnie pojedziemy na szybkiego gdzieś tam kupić, kurczę, a tą kuchnię po prostu pomalujemy z wałka. No zobaczymy, jak to gdzieś tam czasowo się e, rozegra. E, sądzę, że już tego bym nie brał, tylko Wagnera chyba, tego żółtego, nie? Dobra, i to tak na, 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 na tyle w nawiasiku. Dobra, także ja lecę, szybko wam to zgrać. E, szybka szama, ćwiczonka. E, i tyle z tego dnia, jakiś spacerek może na wieczór, jak mi się uda oczywiście, bo już się zrobiła dość późna godzina wieczorna już, e, co niektórzy siadają do kolacji. <laughs> Dobra, także lecimy z tym. Dzięki, że jesteście jeszcze raz. Na razie, do usłyszenia.